Cześć, witam na kanale Luz Chemia. W dzisiejszym odcinku rozpoczynam serię powtórek do matury z chemii. Rozwiązuję w tej serii zadania maturalne i omawiam dokładnie zagadnienia z tych zadań, które są bardzo charakterystyczne i pojawiają się praktycznie na każdym arkuszu. Każdy rozdział to osobny odcinek, codziennie o 17 na Luz Chemia. Zapraszam. Zacznijmy sobie od takiego typowego zadania na układ okresowy, liczby kwantowe i konfigurację elektronową, bo to jest praktycznie zawsze. O dwóch pierwiastkach umownie oznaczonych literami A i X wiadomo, że należą do tego samego bloku konfiguracyjnego. Pamiętacie, mieliśmy cztery bloki konfiguracyjne, był to blok S, P, D i F. Grupy 1, 2 to był blok S, 13, 18 to był blok P, 3 do 12 to był blok D, lantanowce i aktynowce to był blok F. Układ okresowy i link do wszystkich tablic maturalnych w opisie. No to wiemy już, mamy jedną informację, że muszą być w tym samym bloku konfiguracyjnym. Czytamy dalej. Liczba masowa jednego z izotopów pierwiastka A jest dwa razy większa od jego liczby atomowej i jest równa liczbie atomowej niklu. To liczba atomowa niklu możemy sobie tutaj zapisać. Zawsze sobie wszystko piszcie, spokojnie rozpisujcie. Naprawdę nikt wam za to punktów nie zabierze. A jak wszystko będziecie mieli klarownie rozpisane, to wszystko zobaczycie, nigdzie się nie pomylicie. Szukamy sobie nikiel, to jest 10. grupa, czwarty okres. On ma liczbę atomową równą 28. Czyli teraz wiemy, że liczba masowa pierwiastka A jest dwa razy większa od jego liczby atomowej i jest równa liczbie atomowej niklu. Czyli wiemy, że liczba, może zapiszmy tak, mamy pierwiastek A i liczba masowa to jest ta na górze, a liczba atomowa to jest ta na dole. I wiemy, że liczba masowa jest równa 28 i ona jest dwa razy większa od liczby atomowej. Czyli liczba atomowa musi być równa 14. I liczba atomowa, jak już mówiłem w moim filmiku z teorii, prawy górny róg, to jest numer PESEL pierwiastka. Czyli każdy pierwiastek ma określoną liczbę atomową, a liczba atomowa numer 14 to jest krzem. No to możemy sobie wpisać, że symbol pierwiastka A to jest krzem. No to czytamy dalej. Suma elektronów, neutronów i protonów w atomie jednego z izotopów pierwiastka X jest równa 114, a liczba nukleonów jest równa 79. Wiemy na pewno, że symbol bloku konfiguracyjnego to jest P, tak? Bo leżą w grupach 13 do 18 i ten drugi wiemy z pierwszej kropki, że też musi być w tym bloku. To jeszcze raz, dokładnie przeczytajmy tą trzecią kropkę. Suma elektronów, może sobie to zapiszmy. Elektrony plus neutrony plus protony jest równa 114, tak? A liczba nukleonów, a co to były nukleony? A nukleony to były protony plus neutrony, tak? Czyli to. I tego jest 79. No to już. Elektrony równa się 114 minus 79, bo przenoszę 79 na drugą stronę. Jezu, gdzie jest mój kalkulator? Zawsze pamiętajcie, żeby mieć kalkulator pod ręką. W ogóle nauczcie się przed maturą obsługiwać kalkulatora naukowego, jeżeli jeszcze nie umiecie, bo to jest naprawdę przydatne. Na maturze nie będzie na to czasu. 114 minus 79 to jest 35. Czyli elektronów ten pierwiastek ma 35. Musimy jeszcze sprawdzić, zawsze pamiętajcie, czy to jest atom elektrycznie obojętny, czy to nie jest jakiś kation. No ale tutaj nie mamy powiedziane, że to jest jakiś kation czy anion, więc zakładamy, że w atomie elektrycznie obojętnym. Bo co nam to mówi? Elektronów w atomie elektrycznie obojętnym, pamiętacie, jest tyle samo co protonów. A protony to jest liczba atomowa. A liczba atomowa to jest nasz PESEL. Czyli wiemy, ile mamy protonów. Protonów mamy 35. Który pierwiastek ma 35 protonów, czyli liczbę atomową 35, to jest brom. No to zrobiliśmy pierwszy podpunkt, przechodzimy do drugiego. Napisz fragment, może jeszcze tutaj zapiszę, że atom A to był krzem, a atom X to był brom. Aha, jeszcze wróćmy do tego poprzedniego zadania. Pamiętajcie, proszę was, nie traćcie głupio punktów na maturze. To znaczy, każą wam podać symbol, symbol. Nie piszcie tutaj krzem, nie piszcie tutaj brom. Podajcie symbol, dobra? Bo wam odbiorą punkty. Tutaj akurat jeszcze patrzę na klucz i krzem i brom przeszłyby, ale są klucze, które są naprawdę, to są hamówy. I w niektórych kluczach by wam nie zaliczyli, jakbyście napisali tutaj krzem. I patrzcie, tyle się męczyliście nad zadaniem, a nie wykonaliście tak naprawdę polecenia, bo wpisaliście nazwę i tracicie punkty. Bez sensu. Czytajcie dokładnie, jak zrobicie zadanie, to czytajcie jeszcze raz, żeby na pewno sprawdzić, czy wszystko jest ok. No to wróćmy do tego podpunktu drugiego. Napisz fragment konfiguracji elektronowej atomu A w stanie podstawowym, opisujący rozmieszczenie elektronów walencyjnych, czyli tylko elektrony walencyjne na podpowłokach. Zastosuj graficzny zapis konfiguracji elektronowej, czyli schemat klatkowy. W tym zapisie uwzględnij numer powłoki i symbole podpowłok. To może jeszcze dla przećwiczenia napiszmy sobie konfigurację pełną i konfigurację skróconą krzemu. No to krzem. Pierwiastek z liczbą atomową równą 14. No to piszemy. Pamiętajcie, to szło jak gra planszowa. Czyli 1s2, 2s2. Przechodzimy teraz blok P, dalej mamy drugi okres, 2p, 6, następnie jest 3s2, no i 3p2. I skrócona to będzie rdzeń poprzedniego helowca, czyli to był neon, a więc 10 neon. No i dalej mamy 3s2, 3p2. No i teraz zapisujemy sobie zapis klatkowy, tylko elektronów walencyjnych, pamiętajcie. No to jak? Przy orbitalu S rysujemy tylko jedną kratkę, bo orbital S to jest jedna kratka. Podpisujemy, że to jest 3s i orbital P, w sensie blok P, podpowłoka P, w której mamy trzy orbitale P, więc trzy kratki. I to jest 3p. I teraz elektrony walencyjne. Krzem ma 4 elektrony walencyjne, ponieważ leży w 14 grupie. I to widzimy tutaj, tak? To są te jego elektrony walencyjne. Czyli ma dwa elektrony na podpowłoce 3s. To jak to rysujemy? Jedna strzałeczka do góry, druga na dół. Pamiętajcie, że elektrony muszą mieć przeciwne spiny. Nie rysujcie strzałek w dwie strony tej samej. I teraz P. Zgodnie z regułą Hunda i zakazem Pauliego, zakaz Pauliego mówił o tym, że maksymalnie dwa elektrony mogą być na jednym orbitalu, dlatego więcej w jednej kratce niż dwóch strzałek nigdy nie będzie. I reguła Hunda mówiła o tym, że elektrony dążą do tego, żeby mieć jak najwięcej elektronów niesparowanych. Niesparowanych, czyli bez pary. Więc nie będzie to wyglądało tak, nigdy, tylko zawsze rysujcie po jednym. Raz, dwa. I w te same strony strzałki. I dopiero później, jakbyście uzupełniali, to rysujcie do dołu, ok? Ale tutaj tylko tyle. I to jest zapis klatkowy. I teraz te nieszczęsne liczby kwantowe. Wpisz do tabeli wartości liczb kwantowych opisujących stan energetyczny niesparowanego elektronu walencyjnego atomu X w stanie podstawowym. To rozpiszmy sobie konfigurację skróconą może tego naszego bromu, żebyśmy to dokładnie jeszcze raz zobaczyli, też przy okazji przećwiczyli. No to już. Poprzedni helowiec to był argon. I schodzimy teraz po argonie, to jest okres czwarty. Potas wapń to jest podpowłoka S i tam mamy dwa elektrony. Teraz jak idziemy dalej, to mamy D. Przypominam, że przy D się cofamy, więc będzie 3D. I idziemy całe D, czyli 3D10. I następnie znowu wkraczamy w blok P, przy czwórce tym razem, czyli 4 raz, 2, 3, 4, 5, 4P, 5. Niesparowanego.
Czyli najlepiej to widać na schemacie klatkowym. To możemy sobie jeszcze rozrysować schemat klatkowy. Wy oczywiście nie musicie tego wszystkiego robić, ale ja chcę wam jeszcze pokazać, bo te zadania nie są kompletne. Nie jestem w stanie znaleźć zadania, które jakby jedno zadanie omówi wszystko, więc ja po prostu troszkę rozbudowuję te zadania, żebyście sobie jeszcze utrwalili. Blok D, przypominam, to było 5 orbitali, czyli 5 kratek. Raz, dwa. Oczywiście się nie zmieszczę nigdy z tym. O Jezus, ale brzydkie. No ale dobra. I patrzcie, jak ja to rysuję. Najpierw rysuję po jednej i potem uzupełniam, dobra? Tak zawsze róbcie. I blok P to są 3 kratki i 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Niesparowany, czyli ten bez pary. To widzimy, że tylko ten jeden tutaj jest bez pary i go mamy opisać. Na chłopski rozum, bo tutaj nie wytłumaczę wam tego, jeśli chcecie zrozumieć chemię kwantową, prawy górny róg. Główna liczba kwantowa mówi nam o okresie, czyli skoro to jest podpowłoka 4p, to okres to jest 4, czyli główna liczba kwantowa to jest 4. Poboczna liczba kwantowa jest zawsze charakterystyczna dla danej powłoki, czyli dla S poboczna liczba kwantowa zawsze będzie równa 0. Dla P poboczna liczba kwantowa zawsze będzie równa 1. Dla D poboczna liczba kwantowa zawsze będzie równa 2. Dla F poboczna liczba kwantowa zawsze będzie równa 3. No to mamy tutaj 4P, więc 1. Następne zadanie. Z dwóch pierwiastków, które umownie oznaczono literami X i E, powstają wodorki o wzorach XH3 i EH3. Atomy każdego z tych pierwiastków mają tyle elektronów niewalencyjnych, ile wynosi liczba nukleonów w atomie izotopu takim krzemu. W stanie podstawowym atomu pierwiastka E mają większą liczbę elektronów niesparowanych niż atomy pierwiastka X. Znowu zadanie. No takie są zadania z układu okresowego, trzeba po prostu dokładnie czytać powoli i wszystko sobie rozpisywać. Dobra, to mamy dwa pierwiastki X i E. I wiemy, że powstają z nich wodorki o wzorach XH3 i EH3. Co nam mówi ta informacja? Skoro mamy XH3 i EH3, przypominam, że chemia to jest krzyż, tak? To ta trójka musi iść stąd, czyli ten musi być na plus trzecim stopniu utlenienia.
Albo ewentualnie na minus trzecim. Dobra, wartościowość 3 ma mieć. Na razie tak sobie to zróbmy. Czyli to będzie jakaś może 13 grupa. Na razie tak przewidujemy. Ale idziemy dalej. Atomy każdego z tych pierwiastków mają tyle elektronów niewalencyjnych, ile wynosi liczba nukleonów w atomie izotopu 2814 Si, czyli krzem 28. Liczba nukleonów to jest liczba protonów i neutronów, to już mieliśmy i o tym mówi liczba masowa. Czyli liczba masowa to jest 28. Tyle ma nukleonów, czyli tyle mają elektronów niewalencyjnych te pierwiastki. Czyli skoro mają tyle elektronów niewalencyjnych, to w takim razie jeżeli jeden z nich tutaj mamy trzecią wartościowość, czyli ma 3 elektrony walencyjne, w takim razie plus 3 to jest 31 elektronów, ma jeden z nich na pewno. Czyli skoro ma 31 elektronów w atomie podstawowym, to ma też tyle protonów, czyli tyle wynosi liczba atomowa, czyli ten numer PESEL, a więc to będzie gal, czyli pierwiastek X albo E to będzie gal. Ale czytamy dalej, bo nie wiemy, który z nich. W stanie podstawowym atomy pierwiastka E mają większą liczbę elektronów niesparowanych niż atomy pierwiastka X. Czyli w takim razie pierwiastkiem X musi być gal, bo im dalej się będziemy przesuwać, tym on będzie miał więcej elektronów niesparowanych. Dobra, ale tutaj to jest na razie takie gdybanie. Co byśmy tutaj mogli jeszcze zrobić? Elektronów niewalencyjnych 28 mają te pierwiastki. Jak sobie popatrzymy na układ okresowy, to muszą być na pewno za niklem te wszystkie pierwiastki, tak? No bo nie mogą mieć w ogóle mniej niż 28. Miedź ma 29, odpada, bo muszą mieć też elektrony niesparowane, a miedź nie tworzy wodorków na plus trzecim. Cynk tak samo. Więc pierwszy jest gal, stąd też możemy wydedukować, że to będzie gal. Ale następny mamy german. German nie tworzy wodorków. Na plus czwartym tworzy, być może, ale to nas nie interesuje. Potem mamy arsen. Czy arsen może stworzyć? Zastanówmy się. Teoretycznie tak. Rozpiszmy sobie może elektrony walencyjne galu. To jak sobie rozpiszemy ten gal nasz, to on ma 4s2 walencyjne. O Jezus, ale brzydkie. 4s2, czyli tu będą dwie strzałki. I 3p1. 3p1, czyli tu jest tak. Czyli ma 1. W takim razie, jak sobie rozpiszemy ten nasz arsen, to tutaj również będzie 4s2 i 3p, tylko tutaj już będzie 4.
I ma więcej elektronów niesparowanych, nie? Bo gdybyśmy sobie wzięli na przykład, nie wiem, selen, to on by miał już, przepraszam, strzałka na dół, to on by miał już tyle samo, więc selen odpada. Brom tak samo, czyli arsen jest jedyną możliwością. Musicie sobie to tak po prostu porozpisywać różne próby i zobaczyć, co wam będzie się zgadzało. Dobra, no i symbol bloku w dwóch jest P. I maksymalny stopień utlenienia, no to galu, no to jest maksymalny, to wskazuje to ten numer grupy, tak? Gal leży w 13, więc maksymalny to jest plus trzeci. Arsen leży w piątej, w sensie w 15, więc maksymalnie plus piąty. I napisz fragment konfiguracji elektronowej w stanie podstawowym pierwiastka E, opisujący rozmieszczenie elektronów walencyjnych. No to w sumie to zrobiliśmy. To jest tutaj rozpisane. Dobra. Jeśli przygotowania do matury z chemii sprawiają Ci trudność i czujesz, że utknąłeś w martwym punkcie, nie martw się. Zapisz się na korepetycję ze mną, a wspólnie opracujemy skuteczny plan nauki, który pozwoli Ci z sukcesem zdać ten egzamin. Informacje w opisie. Poniżej przedstawiono konfigurację elektronową atomów czterech pierwiastków. Napisz, która z przedstawionych konfiguracji elektronowych opisuje atom w stanie wzbudzonym. Odpowiedź uzasadnij. To jest częsty motyw na maturze. Bardzo częsty. Bo tutaj uczniowie kompletnie o tym zapominają i kompletnie nie wiedzą, o co chodzi. Dobra, ale najpierw sobie rozczytajmy, co to są za pierwiastki. No to idziemy. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1. Tutaj coś nie pasuje, bo jest później 3d. Raz, 2, 3, 4, 5. Dobra, ale tutaj uwaga, to jest chrom. I to nie jest stan wzbudzony. Tutaj jest coś takiego, co się nazywa promocją elektronu i to musicie zapamiętać, bo to jest przy chromie i to jest przy miedzi. Czyli one po prostu ten elektron wyrzucają z podpowłoki S na podpowłokę D. Aha, ja podpisałem zły. Zacząłem czytać dwójkę. Dlaczego tak robią? Popatrzcie, gdyby on miał... Rozpiszmy to sobie, bo łatwiej coś ogarnąć, jak to się zrozumie. No i rozpiszmy to sobie. Gdyby miał normalnie 4s2, 3d4, no to patrzcie, to jest dla niego niekorzystne, bo tutaj ma 2 Tutaj ma 4 i jedno wolne poletko. Więc ten elektron stąd po prostu sobie idzie tutaj, przez co zgodnie z regułą Hunda, ta reguła Hunda jest jakby zaspokojona, atom dąży do tego, żeby mieć jak najwięcej elektronów niesparowanych. No i ma. Wszystkie ma niesparowane, czyli jest happy. Więc tutaj zapamiętajcie, że taka jest konfiguracja chromu. To jest bardzo często na maturze. Podobnie jest z miedzią, tylko miedź tam jest bardziej skomplikowanie, bo tam już nie da się tego tak pokazać. Ona trochę z innych powodów, ale nie będę wam tego tłumaczył, bo długo by zeszło. Po prostu musicie zapamiętać, że w miedzi jest tak samo. No to spróbujmy, bo na pewno tutaj dali miedź, znając życie. Miedź by miała konfigurację 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1 i 3d10. No i jest miedź ostatnia. Normalnie byłoby 4s2, 3d9, ale ona robi promocję elektronu i wszystko gra. No to teraz musimy zidentyfikować, który jest w stanie wzbudzonym. W stanie wzbudzonym oznacza, że te elektrony po prostu przeszły z jednego orbitalu na orbital o wyższej energii. A normalnie w stanie podstawowym tak nie jest. No to patrzymy. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1. No tutaj normalnie nie ma żadnego wzbudzenia, po prostu się kończy. To jest potas. I zobaczmy na trójkę. 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s1, 3d10, 4p3. Widzimy wzbudzenie. Jedynka, trójka. Normalnie jest 4s2, tak? A tutaj jest wzbudzenie wyżej, czyli konfiguracja numer 3. I zobaczmy sobie, co to jest za pierwiastek. Normalnie by było 4s2, 4p2. 4p2, czyli to byłby german. Napisz, która z przedstawionych konfiguracji opisuje atom w stanie wzbudzonym. Uzasadnienie. Jeden z elektronów, który wcześniej znajdował się na podpowłoce 4s, został przeniesiony na podpowłokę 4p. Koniec. I ostatnie zadanie. Niżej przedstawiono konfigurację elektronową kationu pewnego pierwiastka o ładunku 3+. Wpisz symbol tego pierwiastka w miejscu na to przeznaczonym oraz uzupełnij poniższy schemat tak, aby przedstawiał konfigurację elektronową jego atomu w stanie podstawowym. Konfiguracja elektronowa kationu. Tutaj to też jest mankament. Kation elektrony oddaje. Czyli skoro tutaj mamy kation o ładunku 3+, to znaczy, że oddał 3 elektrony. Jak oddał 3 elektrony, to znaczy, że w konfiguracji tutaj będzie ich miał o 3 mniej, więc w normalnej konfiguracji będzie miał ich o 3 więcej. To liczymy, ile tu ma elektronów. 2, 4, 10, 12, 18, 21 plus 3 to jest 24. I to jest chrom. I trzeba jeszcze uzupełnić. Widzicie kolejne zadanie z chromem, kolejna promocja elektronu. Oni często to wykorzystują, to jest mega ważne. No to chrom pamiętamy, miał 3s2, 3p6, 3d5 i 4s1. Pamiętajcie o tej promocji. To jest mega istotne. Zapraszam na kolejną powtórkę jutro o 17:00.